W czwartek szóstego listopada rozwiązujemy quizy filmowe i patrząc na Cinematrix, który będziemy rozwiązywać jako pierwszy, widzę, że dzisiaj poświęcony jest grupie zespołowi Nine Inch Nails, e, który w zasadzie jest tylko po prostu Trentem Reznorem. I będziemy tutaj mieli kilka podpowiedzi, które będą pewnie z tym troszeczkę związane. Czyli na początek tak. Film, który mogą oglądać trzynastolatkowie i w górę, albo film dla dorosłych. Podwójne litery w tytule i oznacza to, że musi być na przykład tak jak tutaj to T T, muszą być po prostu stać koło siebie. Trzy albo więcej słów w tytule. Kompozytorami są Trent Reznor albo Atticus Ross, Timothée Chalamet albo Taylor Russell występują jako aktorzy, albo Woody Harrelson i Juliette Lewis. I teraz, czy jestem w stanie przypomnieć sobie wszystkie, <laughs> wszystkie filmy? A, zrobimy Social Network, Challengers i trzy lub więcej słów w tytule. E, nie wiem, może był Curious Case of Benjamin Button, czy nie? Czy do tego jeszcze nie robili? Nie, nie robili, dobra. Trent Reznor. I, i najlepsze jest to, że wiem, że jest dużo filmów, do których robi, robili... A, wiem, wiem. Girl with the Dragon Tattoo, nie? Okej. Timothée Chalamet. <clears throat> Może być na przykład w Beautiful Boy. Podwójne litery w tytule dla Timothée. Call Me By Your Name. I teraz to by też się nadawało do trzech słów w tytule i muszę sobie przypomnieć, gdzie jeszcze widziałem Timothy'ego Chalamet. I wbrew pozorom <clears throat> przychodzi mi to trochę trudniej niż myślałem. Interstellar, o, Interstellar to tutaj byłby ok. Timmy, patrzę na ciebie i zastanawiam się, e... ojej, a jak się nazywa... Zapomniałem znowu, jak się nazywa Bob Dylan. Ciekawe, czy podpowiem. To nie było No Direction Home, tylko Complete Unknown, o. <clears throat> Okej, i teraz tak, Woody Harrelson albo Juliette Lewis to oczywiście Natural Born Killers mogą być. Albo zatrzymajmy się. <clears throat> Rampart, dajmy, Rampart dajmy jako, e, jako film, żeby nie zmarnować sobie trzech słów ani dwóch liter koło siebie. Juliette, Juliette Lewis. Możemy oczywiście dać um, From Dusk Till Dawn.
I, i chcę, pomimo że nie zaliczy mi się to do wyniku, to chcę wpisać jeszcze Natural Born Killers, żeby uzupełnić całą tabelkę. <clears throat> W top trzydzieści cztery procent zawodników. <clears throat> Tragedia, ale no, przyjmujemy. Tron Ares, ok, ok. I tutaj nawet chyba Trent Reznor robił jako Nine Inch Nails muzę, a nie jako e, osobno. Cape Fear, tak, był Woody Harrelson też. Cienka niebieska linia. Ok, ciekawe, e, ciekawe produkcje. I tutaj Before the Flood, a do filmu Leonardo DiCaprio robili. E, robili muzykę, albo przynajmniej jeden z nich. I teraz e, patrzymy na kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Spróbujmy Showgirls, których nie ma na liście. U, jest Jane e, Krakowski. Najbardziej ją pamiętam z thirty Rock, ale Leaving Las Vegas to nie będzie to. Nawet nie ma. Czy to jest William Fichtner? Fear and Loathing. No przynajmniej trafiłem na coś, co jest na liście. Go. Ok, udało się. Go. Chyba Doug Liman nawet to reżyserował na początku, na koniec lat dziewięćdziesiątych albo początek dwutysięcznych. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, dwudziestego szóstego sierpnia, września. Mamy pięć najlepiej zarabiających filmów. Mamy dwie bardzo duże produkcje, które były w kinie strasznie długo, ale musimy też zgadnąć kilka innych. Jest trochę w, z niego w każdym z nas. Paul Hogan. <clears throat> To będzie oznaczało, że to jest Crocodile Dundee, tylko nie wiem jeszcze który. Pierwszy. Columbia Pictures. Reżyseruje Rob Reiner. Ok. I Wil Wheaton występuje. To jest Stand By Me. Ten film pewnie miał dosyć długie nogi, jeśli zarobił pieniądze. A nie, nie zarobił tak dużo, ale też nie był, nie był specjalnie, nie kosztował specjalnie dużo. Jest też River Phoenix jeszcze. Bardzo, bardzo młody. Tom Cruise i no tak, tak, to jest Top Gun. Nie ma, jeszcze nie Maverick. Maverick nadszedł trzydzieści lat później prawie. Pete Maverick Mitchell. I teraz będzie zabawa, bo jest film, który zarobił trzy miliony. Specjalna miłość i specjalna magia, ale czy to jest prawdziwa magia, czy tylko iluzja? <sighs> Już są ludzie, których <clears throat> nie kojarzę. Nie mam pojęcia. The Boy Who Could Fly. Ok. I zobaczmy ten ostatni film. Ok. Kolejna lekcja do dzielenia, cena honoru, siła przyjaźni. I musisz walczyć, kiedy tylko zwycięzca przegrywa. Co to jest? Ok, to był Karate Kid dwa. <clears throat> <clears throat> Nie, nie pamiętam za dużo z dwójki. Zresztą nawet, chyba nawet z jedynki niespecjalnie dużo pamiętam. Oprócz oczywiście tych scen, które przeszły do popkulturowej osmozy. I mamy szesnaście, ty- szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy sobie podpowiedzi tak, żeby cztery znalazły się koło siebie. Dobra, Greta Lee jest imigrantką i spotyka się z powrotem z przyjacielem z dzieciństwa i jest w Nowym Jorku. To będzie Past Lives. Pięknie. I to jest jako zielone, reszta będzie w poziomie. Adrien Brody jest imigrantem i walczy z y, uzależnieniem. W filmie oczywiście The Brutalist. Tu będzie It, bo tu, ma, tu są Losers. Zamieniamy te dwa. Denzel Washington, u, to jest y, Inside Man. A tu będzie Tron Ares prawdopodobnie, tak jest. Nie widziałem, ale no wszystko pasowało. Ok, i teraz mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które łączą yy, po cztery z tych filmów. Um, pam, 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 pam. Na razie podoba mi się szansa na Gary'ego Oldmana. Szukam Seana Connery'ego, ale nie wiem, czy to będzie właściwa odpowiedź. No Country for Old Men. <clears throat> Field of Dreams. Deep Impact. Ha, ciężki temat. Nie, trzeci, żaden trzeci film w, w serii nie. True Grit jest Jeff Bridges, ale Sin City, The Monkey i Deep Impact. Szczerze, True Grit, No Country for Old Men i The Goonies. A, Josh Brolin i tutaj w tym ostatnim James Earl Jones i Elijah Wood. Ok, i czego brakowało? Aha, w którym tracą <clears throat> tracą głowę. <laughs> Nie pamiętałem tego. No dobra, ok. Mamy tym razem Cine to Nerdle Critical, gdzie zgadujemy tytuł filmowy na bazie e, opinii użytkowników albo recenzji użytkowników serwisu Letterboxd. Na przykład Amaya dała cztery gwiazdki i pisze, że hej, to e, powoduje, że dobrze się czuję z tym, że nie mam ambicji. Hehe, zobacz, na mnie, do mnie nie strzelają.
Okej. Ktoś tutaj strzela do kogoś bardzo często. John Wick. Chciałbym to, co on chce, ma, czyli hawajskie koszule. Okej. Movie Bros powtarzają teksty z filmu. <clears throat> Amerykański... A, ojej, to jest Scarface oczywiście. Dobra, i teraz mamy dziewięć słów, które musimy znaleźć w, w opisach fabuły filmów. Mamy siedem prób na wpisanie tytułu. Istnieje film, który połączy wszystkie podpowiedzi. I podpowiedzi są takie. Astronauta, powódź, helikopter, huragan, lód, biblioteka, Meksyk, Tokio i wilk. I pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to <laughs> Day After Tomorrow. Mam nadzieję, że chociaż ze trzy. O, proszę, nie mam pojęcia, co tutaj z, z astronautą. Okej. <clears throat> Ale udało się. Nie, nie sądziłem, że kiedykolwiek film pod tytułem Pojutrze da mi taką odpowiedź w, w quizach, no ale, ale cieszymy się z tego, co otrzymujemy. Dobrze, Arthur Curry. Mamy, szukamy alter ego do <clears throat> superbohaterów. Myślę, że tutaj powinienem bezbłędnie to zrobić, chyba że miskliknę. Arthur Curry to jest Aquaman. Bruce Banner to jest Hulk. Clark Kent oczywiście to Superman. O, <laughs> dobra. <clears throat> Podejrzewam, że Britt Reid to może być Green Hornet. Więc wrócimy sobie do tego. <clears throat> Johnny Blaze to jest Ghost Rider, Carol Danvers to Kapitan Marvel, Wade Wilson to Deadpool, Tony Stark to Iron Man, Hal Jordan to Zielona Latarnia, Natasha Romanoff to Czarna Wdowa, T'Challa to Czarna Pantera, Peter Parker to Spider-Man, Diana Prince to Wonder Woman, Bruce Wayne to Batman, Matt Murdock to Daredevil i Britt Reid i jego współpracownik Kato to z Green Hornet. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!